Cool night, cool night. Everything that kills me makes me feel right. Słuchajcie, pokażę Wam coś, co kupiłam w H&M-ie i muszę się pochwalić, ale ja nie mówiłam tam po angielsku, tylko po islandzku. Chuj z tym, że powiedziałam nie dziękuję i tak dziękuję i dziękuję, jak rozmawiałam z babą na kasie, ale to się liczy, tak? Małe kroki mówienia po obcym języku i za chwilę będziesz czytać, pisać i rozmawiać o fizyce kwantowej. Tak to działa. <laughs> Dobra, pokażę Wam strój kąpielowy, jaki kupiłam. Wzięłam go tak, bo mam niby stroje kąpielowe, jeden taki jednoczęściowy, ale okazało się, że jestem na niego za gruba. To znaczy kupiłam go chyba, jak byłam na redukcji i ja sobie postanowiłam, że ja sobie go kupię i może będzie na mnie pasował, jak schudnę już tak całkowicie. No i się okazało, że jednak on na mnie nie pasuje niestety, nawet jak już schudłam, a więcej już schudnąć nie schudnę, bo jestem w idealnej wadze. I tak się prezentuje, takie gacie. Nie bójcie się, one wyglądają, jakby były mocno wycięte, ale nie są. On tu ma takie paski. O. I taki stanik. I tu były takie, wiecie, poduszki, ale ja je wyciągnęłam, bo ja je nie lubię. I tutaj z tyłu się tak jakby na krzyż te sznurki tak robią i tu można regulować. No i tak to wygląda. No i słuchajcie, co z tym basenem? No i byliśmy na tym basenie geotermalnym i nie wiem, mi kurwa nie dogodzisz. W jednym, bo są różne temperatury tam w różnych miejscach, i w jednym była taka letnia woda, no to było mi trochę za zimno, więc przeniosłam się do tego cieplejszego. Tam z reguły było mi za gorąco i za duszno. Ja nie lubię ogólnie się moczyć w gorącej wodzie, nawet w wannie. Tylko, może tylko na chwilę, ale potem robi mi się niedobrze. Poszłam znowu do tego basenu, gdzie jest letnia woda, ale no i wtedy było fajnie, ale po chwili znowu było mi zimno, więc no nie dogodzisz, nie dogodzisz. Były też sauny. Co tam jeszcze było? Było jeszcze taki mini basenik z wodą, która miała 41 stopni. To jak się tam trzeba zachować? No już Wam mówię. To było tak, że weszliśmy i od razu przed szatniami była półeczka na buciki, czyli ściągamy buciki i wchodzimy na boso do szatni. Dostaliśmy taki pieniążek i tam się go wsadzało po jednej stronie szafki, żeby można było zamknąć. Kluczyk był od razu w W tej czapce. No i ten kluczyk się tak nakładało jako opaskę na rękę. No i co? I trzeba było się umyć. Trzeba się umyć przed wejściem i wyjściem z wody. Myjemy się przed, ponieważ w tych basenach jest bardzo mało chloru i albo w ogóle go nie ma, więc trzeba się ładnie wyszorować. No i co? I trzeba się wyszorować na golasa. Nie można się myć w kostiumie i w ogóle się nie myć nie można, bo tam w ogóle chodzi obsługa w tej szatni, oni się sprawdzą. Ta policja basenowa, oni tam cię kurwa ustawią. To jest obowiązek. Niektóre prysznice były odkryte jakby tak koło siebie i nie miały zagródek ani nic. Były dwa prywatne. To pewnie zrobili dla turystów czy coś. No i tam trzeba na golaska. No i byłam trochę zestresowana, no bo <laughs> no, oczywiście Polaczka, cebulaczka, nie jest to codzienny widok i nie jest to codzienne zachowanie, że chodzisz goła przy innych laskach, tak? Ale słuchajcie, tu nie ma się co bać. Na ścianie była instrukcja, jakie tam części ciała trzeba wyszorować. Trzeba było umyć też głowę. No to więc się umyłam, potem się ubrałam w ten strój i poszłam. Powiedziałabym tak, że najlepiej chodzić ze znajomymi na ten basen taki geotermalny, bo to nie był tak, że był basen geotermalny, jakiś taki basen, wiecie, że się pływa, tam jest z powrotem taki sportowy, jak nie wiem jak to się nazywa. I jakiś, nie wiem, jacuzzi czy coś, nie było ten. Tylko był taki właśnie ten basen podzielony i z różnymi temperaturami wody. No i tam w sumie tylko się siedziało i się grzało w tej wodzie. I to było odkryte na zewnątrz. Kto widział zdjęcia na Insta, to wie. I ja bym polecała to jakąś grupką się udać na taki basen, no bo co tam możesz robić? Tam najwyżej się kurwa popluskasz, porozmawiasz sobie i tak właśnie Islandczycy spędzają czas, że chodzą na basen i sobie gadają ze znajomymi w ogóle i tak oni się relaksują po pracy czy przed pracą. Był jeszcze bar, ale z niego nie korzystaliśmy, korzystamy sobie następnym razem. No i woda była za darmo, oczywiście. Kranowa, <laughs> zimna, bo jak wyszłam tej wody i chwilę z niej posiedziałam, to mi się tak chciało pić, że musiałam się napić. No i oni wystawili takie dzbanki z wodą i każdy mógł podejść i się napić, kto chciał. Więc to było spoko. No i potem jak się wyszliśmy, to skóra po tym i skóra po tej wodzie, ona jest taka śliska, jakbyście się jakby ona była taka z mydłem. Jakby ona była, jakbyście w mydle się wykąpali, coś takiego. No i potem też trzeba się umyć na golaska i się ubrać i wysuszyć głowę. No. I to tyle. Blue Lagoon czytałam, że tam są zakryte prysznice, więc tam jest lepiej, ale jakbyście jechali na przykład dookoła Islandii i byście się zatrzymali na jakiś inny basen, to możliwe, że wszystkie prysznice będą odkryte. No. Patrzcie, i to są krewety, a nie te pindole z Asdy, z Anglii.
Kurwa!
Te rzeczy i schować sobie do wielkiego wora, tak aby potem ewentualnie jeszcze je przeglądać, bo oni nie będą ich przymierzać, tylko będą je wszystkie łapać i chapać, tak aby potem ewentualnie zrobić selekcję tuż przed płaceniem. Po trzecie, odsprzedający bardzo często mają dużo
Dlaczego ja je zawsze takie słone zrobię? Patrzyłam na Google Maps. Czy są jakieś lumpeksy? <clears throat> Zostaw mnie w spokoju. Czy są jakieś lumpeksy w Akureyri, czyli w tym mieście najbliżej mnie? Jest ich aż 4, więc pewnego dnia moglibyśmy się udać. Nie dziś, bo nie mam auta. Ale wiecie, ja za bardzo do lumpeksów nie chodziłam, jak mieszkałam w Anglii, bo kupowałam na Vinted. To był mój taki lumpeks. No i nie lubiłam wychodzić z domu za bardzo. A tutaj nie ma Vinted, więc trzeba wyjść z domu. Trzeba się socjalizować. Chciałam się pochwalić, że kupiłam sobie nową książkę, która jest odpowiednia do mojego przedziału wiekowego. I powiem Wam, że ja niepotrzebnie się stresowałam tamtą książką z poprzedniego filmu, co Wam pokazywałam, bo miała dużo, wiecie, tekstu. Ta też ma w miarę dużo, jak na mój poziom islandzkiego, ale zrozumiałam. Znaczy, po obrazkach bym się domyśliła i tak, o co chodzi. Ale że przeczytałam, to przeczytałam i tam trochę rozumiałam. Może nie połowę, ale troszkę rozumiałam. Niektóre rzeczy sobie przetłumaczyłam, niektórych mi się nie chciało. Tak to idzie. Dzisiaj też muszę zrobić islandzki, jedną lekcję i mi się tak nie chce. Ale muszę, bo to jest jedyny dzień, gdzie Damian będzie w pracy, a ja mam wolne i nie będzie mi przeszkadzał, bo ja muszę być sama, kiedy się uczę. No. Bo jeszcze przeczytam to raz na głos, bo czytałam to w myślę. Wydaje mi się, że to jest 100 razy lepsze niż takie uczenie się, jak miałam angielski czy tam niemiecki w szkole. Że te wszystkie czasy i te reguły i tylko słówka na pałę trzeba było, tak wiecie, na blachę wykuć, lista słówek i weź się tego nauczyć. To było najnudniejsze na świecie. Jest jakieś 12 stopni. Także kochani, lato na Islandii na pełnej piździe. Ubranka mi się suszą.
Ja i Bekon się relaksujemy. Przysięgam, że zrobiłam ten islandzki. Obejrzałam tylko Idola, ten nowy serial z Lily Rose Depp i Weekndem, The Weekndem. I Matko Święta Chrystusowa, co się tam dzieje?